jeden do zera zwycięstwo Warty Poznań z Chrobrym Głogów w pierwszym meczu kontrolnym. Trener Zielonych Piotr Jacek. Ale składa się cały czas ten zespół. Tak też to się chyba dzisiaj w czasie tego meczu układało a propos pierwszej, drugiej połowy.
Zdecydowanie tak. No, pracujemy niespełna tydzień. Mieliśmy troszkę testowanych, mieliśmy troszkę młodzieży, więc no, absolutnie w tym spotkaniu trzeba było wystawić dwie jedenastki, po to też, żeby nie, nie ryzykować urazu żadnego. No i na dwie, na dwie grupy zagraliśmy. Mamy trochę informacji, będziemy je analizować.
jeden do zera zwycięstwo to zawsze cieszy, mimo że wiadomo, że w tych sparingach niekoniecznie wszyscy na wynik patrzą, tylko bardziej na to, co kto tam na boisku pokazuje.
Oczywiście każdy jest na innym etapie przygotowań, no ale faktycznie dobrze jest zacząć współpracę od pierwszego spotkania zwycięstwem.
Mhm. E, wyjeżdżacie na obóz do Grodziska Wielkopolskiego, ale to też cały czas jeszcze nie będzie taki skład, o którym będzie można mówić skład Zielonych, czy jak to będzie w Grodzisku?
Jeszcze nie. Na, na obozie również będziemy weryfikować, będą dojeżdżać zawodnicy, będą też pewnie testowani, także dopiero drużyna wykrystalizuje się po powrocie z Grodziska.
Mhm. Tak jak się pracuje na treningach w takim trudnym, przejściowym dla Warty okresie?
Dla mnie nic nie jest trudne.
Ale też dla trenera Piotra Jacka pewnie spora szansa, tak, żeby pokazać się w pierwszej lidze, coś udowodnić, coś zbudować może też swojego.
Na pewno w swoim mieście to już jest taki pewnie największy plus, bo to zawsze się jest sercem za klubami, które są ze swojego miasta. Natomiast no, byłem w pierwszej lidze chwilę, faktycznie tu mogę coś zbudować od początku, mam trochę więcej czasu, więc absolutnie jestem z tego rad.
dwadzieścia pięć lat temu mniej więcej Piotr Jacek wchodził do szatni Lecha Poznań jako piłkarz. Po spadku z Ekstraklasy też była pusta kasa, ta szatnia była pusta, budowało się to wszystko od początku, małe déjà vu.
Pewnie tak. Uwielbialiśmy grać w piłkę, wszystko dookoła nas nie interesowało, tylko wychodziliśmy i cieszyliśmy się z gry na boisku i to samo chcę zaszczepić tutaj.
I wtedy udało się coś zbudować. Uda się teraz w Warcie?
Tak.